Witam Cię, Rafał, bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Za nami kolejny, bym powiedział, bardzo emocjonujący odcinek. No właśnie, jak byś podsumował dzisiejszy odcinek?
E, zaskakująco zwrotna sytuacja akcji. E, no ale już nieraz mieliśmy taką e, sytuację w tym programie. E, tak zwany e, zmiana w ogóle całkowicie się obraca w inną stronę, więc e, tak się dzieje. No. Nikt się nie spodziewał w ogóle, że taka dzisiaj e, będzie sytuacja. No ale ten program właśnie taki jest. Jak widać, hasła, które wszyscy uczestnicy i wszyscy krzyczą Basia do finału, <laughs> się jednak sprawdza. Mamy killera w tym programie.
E, Ale zanim przejdziemy właśnie do tego, co się wydarzyło na sam koniec, to chciałbym Cię podpytać o, o to, co się działo na parkiecie. Mieliśmy dzisiaj, bym powiedział, bardzo gorące, bym powiedział, zaskoczenie, bo mogliśmy ujrzeć e, dzisiaj na parkiecie pocałunek Kasi i Jani. E, jak myślisz, jak to wpłynęło na ich taniec, na całe postrzeganie rumby, którą zatańczyły?
Wiesz co, nie wiem, czy to jak... Ja jakby nie skupiłem się na tym w ogóle w czasie e, oceny tego tańca. E, no takie jakby mieli taką intencję i jakby chcieli w taki sposób przedstawić tą historię, którą e, tańczyły dziewczyny w programie. E, w ogóle bym się nie skupiał na tym jakoś mocno.
Bo powiem ci, że czytałem sobie komentarze, które były pod e, rolkami e, na Instagramie i właśnie widzowie cały czas podkreślają, że jest za dużo, za dużo, za dużo pocałunków wszędzie, po prostu w, w tej edycji Tańca z Gwiazdami. Ty miałeś okazję też brać udział w Tańcu z Gwiazdami jako uczestnik, więc masz też spojrzenie na to wszystko od drugiej strony. No właśnie, czy twoim zdaniem jest tego za dużo?
Czy jest za dużo? Nie wydaje mi się, czy jest za dużo. No, każdy taniec jest jakąś historią i każdy chce przedstawić jej jakąś historię. Jak widać, dużo e, wszystkie pary przywiązują wagi do historii miłosnych, więc e, tak jak no, w życiu, no, i w piosenkach, i we wszystkim jest e, dużo tekstów o miłości. W tańcu, jak widać, też e, jest to nadużywane.
E, z dzisiejszym odcinkiem pożegnała się Agnieszka z Marcinem. Jak myślisz, co było takim głównym czynnikiem, który wpłynął na, bym powiedział, też niską ocenę jury?
E, czy niska ocena jury? Wydaje mi się, że nie, no bo tak naprawdę no, e, oceny, które my dzisiaj daliśmy za ten taniec współczesny, były, mi się wydaje, e, adekwatne do tego, co przedstawili dzisiaj Marcin z Agnieszką. E, taniec współczesny jest naprawdę takim ciężkim, e, ciężką dziedziną, żeby ją ocenić i musi bardzo zachwycić, wtedy będzie wow, albo po prostu no, jest na takim średnim e, poziomie. Dzisiaj no, ten taniec współczesny jakoś tak mocno nas nie chwycił. No może my inaczej to odebraliśmy, niż Agnieszka chciała z Marcinem to przekazać.
Dzisiaj trochę...
Dlatego wydaje mi się, no jest nas czwórka jurorów, każdy gdzieś ma też w jakiś sposób na to swój pogląd i no tak się stało, ale wydaje mi się, że to nie gdzieś tam e, zaważyła nasza e, ocena, tylko e, gdzieś tam e, ilość es em esów i jakby e, pomoc e, widza, więc e, jak widać tu Basia, jak już wspomniałem, jest killerem i no ja bym się bał na miejscu innych e, uczestników, żeby jakby stawali z nią do e, tego momentu, gdzie pary e, dowiadują się, kto odpada, no to mogą niektórzy trzęść e, z spodniami.
E, Dzisiaj trochę bym powiedział zderzenie z komentarzami internautów, bo jestem e, bardzo ciekawy. E, Internauci też wielokrotnie powtarzają, że no, niektóre pary w Tańcu z Gwiazdami są faworyzowane. Jak to wygląda z twojej perspektywy? Czy uważasz, że któreś pary są faworyzowane?
W jaki sposób? Bo nie wiem, czy, czy są faworyzowane. Zawsze będą jakieś e, komentarze negatywne i pozytywne i zawsze oczywiście są osoby zwolennicy i przeciwnicy e, różnych e, tańców i różnych e, par. E, czy faworyzowane? Nie, po prostu patrzymy, e, zawsze to podkreślam, że patrzę na rozwój e, każdego z uczestników w tym programie i jeżeli widzę, że ktoś e, zmienia się, ktoś e, robi postępy, e, no to jest doceniany. Jeżeli ktoś e, nie robi tego i jest na poziomie, na którym zaczynał, no to, no to jest tak oceniany.
Rafał, dziękuję ci bardzo serdecznie za rozmowę i widzimy się za tydzień.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Widzimy się. Cześć. Dzięki.
Nie?
Siema.
Witamy.
E, Jesteśmy po kolejnym odcinku Tańca z Gwiazdami. Bym powiedział, że idziecie już do ćwierćfinału, jeżeli dobrze obliczyłem. E...
Serio? To jest już ćwierćfinał? Znaczy to się...
Tak, to będzie tak, to tak
No tak, tak,
Jo.
nazwali.
Ej, to ja, ja już, ja już szczerze, ja już mogę przestać trenować.
dokładnie.
Już jak powiem ludziom, że byłem w ćwierćfinale Tańca z Gwiazdami, to i tak jest już dużo, dużo ponad moje oczekiwania.
Mikołaj, cofnij to.
<laughs> Dobra, cofam to.
Serio, cofnij to, proszę.
Nie, jutro idziemy trenować, wiadomo, daje się sto procent i lecimy z tym.
No słuchaj, możesz wytrenować to i dojść do finału i wygrać nawet. Są bardzo duże szanse.
No nie wiem, jakie są szanse, ale, ale dajemy wielki fokus na każdy odcinek i...
Tak jak mówiliśmy w E N G, pokora to jest hasło naszej pary.
Tak.
No to prawda. Jak byście ocenili dzisiejszy występ, dzisiejszy odcinek? E, jak wam poszło? Jesteście zadowoleni w ogóle?
Myślę, że jesteśmy zadowoleni. Eee, no ja jestem przeszczęśliwy, bo bardzo taki, ta rumba była takim dużym znak, znakiem zapytania dla mnie. Naprawdę nie mogłem się wczuć w to. E, wczoraj jeszcze jechaliśmy na trening wieczorem po, po próbach, bo byłem no troszeczkę podłamany tym. Dzisiaj rano na próbach wchodziło, ale tak czułem, że jeszcze może lepiej wejść i bardzo się bałem dzisiaj, ale czuję, że jak się często bardzo boję i bardzo stresuję, to daje większy fokus na ten taniec. No i finalnie mega miło było słuchać tych komplementów od jury i no jestem serio zajarany na maksa.
Rumba też nie jest łatwym tańcem. E, tak jak już wspominaliśmy, to jest taniec wolny, gdzie pomiędzy tymi krokami jest dużo czasu i trzeba to jakoś wypełnić. Właśnie o tym, co pani Iwona mówiła, e, ciałem, zaczął Mikołaj tańczyć. To jest naprawdę turbo trudne, żeby w tydzień przygotować, e, taki taniec, więc Brawo dla Mikołaja, bo uważam, że świetnie sobie poradził i się nie poddał, i się nie poddał, bo naprawdę nie było łatwo.
I brawo dla Magdy oczywiście.
Przy taki kryzys chyba, co?
No był, był, tak, było trochę momentów kryzysowych w tym tygodniu, ale już zapominamy o tym i dajemy fokus na dwa tańce w ósmym odcinku.
Mhm. Dokładnie. I było super.
Nie wiem, jak dam radę, ale będę musiał.
Ja bym powiedział, że e, do tej pory bardzo się zmieniłeś. E, To muszę przyznać, nawet jak między sobą rozmawiamy, bardzo dużą e, zmianę przeszedłeś. E, No właśnie, jakie są takie główne, że tak powiem, punkty, które ty zauważasz w sobie, które się zmieniły od początków, kiedy zacząłeś trenować, tra- zacząłeś przygotowanie do Tańca z Gwiazdami?
Kurde, no y, takie mówisz, y, takie we mnie jako osobie prywatnie? Y, nie wiem, ja myślę w ogóle, że y, wczoraj widziałem się z moim przyjacielem y, Maćkiem Miu y, ode mnie z Dress Code i, i rozmawialiśmy właśnie długo na kolacji, już po naszych treningach, już uznałem, że muszę na chwilę sobie głowę y, wrzucić w inne miejsce. I właśnie tak rozmawiałem i mówiłem mu, że stary, że ja czuję, że jestem odmieniony po prostu, że naprawdę ten program, myślę, że no na pewno Madzia i w ogóle, no to jest dla mnie coś, co w ogóle tak wpłynęło super pozytywnie i jestem super zadowolony, w tym wszystkim jakiś taki mm, mega postresowany co niedzielę, ale też bardzo spokojny, jakoś tak czuję, jakby to mi po prostu wyznaczyło jakąś drogę w życiu, no. Ja wiem, że to tak brzmi tak jakoś, jak może, nie wiem, jakoś cringe'owo czy coś, ale, ale serio tak czuję, że to jest jakieś dla mnie, nie umiem tego nazwać, ale jakieś tak...
Bo to przeze mnie, po prostu ja jestem boomerką i <laughs> przejmujesz to.
No trochę, trochę na pewno przejmuję, ale, ale, ale jest to fajne, bardzo to lubię.
E, Słuchajcie, cały czas jest, e, że tak powiem, poddymianie waszego shipu, a ja trochę poddymię i zapytam się, czy Madzia dołączy do Dress Code.
Nie rozmawiamy na ten temat, że Madzia dołączyła do Dress Code, nie było ani razu tematu, żeby Madzia dołączyła do Dress Code, więc y, wydaje mi się, że na razie nie, no ale nie wiem, no może jak za trzy lata to się zadzieje, to, to nie, nie chcę potem, żeby ktoś mi to wyjął, no.
Dokładnie. Nie ma takich rozmów.
E, Pytam się dlatego, że zauważyłem, że na filmikach, na których się pojawiasz, bardzo złapałaś vibe z pozostałą grupą e, i myślę, że ty też się tam dobrze odnajdujesz. Czy się z tym zgodzisz?
Ja uważam, że to są super ludzie w ogóle, jak poznałam ich prywatnie, tam off the camera, naprawdę są mega mili, mega nam kibicują, w ogóle za każdym razem e, oglądam Ines e, relacje, jak ogląda, albo innych e, właśnie osób z dress code i oni mega nam kibicują i ja to czuję, jak piszą jakieś mega miłe komentarze, wiadomości.
Osób z Dress Code?
Serio, super.
Na sam koniec e, pytanko, no bo dzisiaj z odcinkiem pożegnała się Agnieszka z Marcinem, powiedział duże zaskoczenie. Jak wy zareagowaliście, czy się tego spodziewaliście?
Nie.
Nie, no nie spodziewaliśmy się kompletnie, e, no ale Madzia do mnie powiedziała dzisiaj przed programem, że i w ogóle mówi mi to realnie co odcinek, że w tym programie może zdarzyć się wszystko i, i żebym w żadnym momencie nie był pewny siebie i nie myślał, że wiesz, my jesteśmy świadomi, że w internecie jest bardzo dużo fanów, którzy, którzy, którzy nas śledzi, ale od pierwszego odcinka, znaczy dobra, w pierwszym to tak spodziewałem, że nikt nie, nikt nie odpada, ale od drugiego odcinka ja naprawdę przychodzę tutaj z pełnymi gaciami, bo Madzia mi co chwilę powtarza, słuchaj, w tym programie może zdarzyć się wszystko, nie ma czegoś takiego, że ty jesteś pewny siebie i tak dalej, więc podchodzimy na spokojnie.
Nie. Mhm.
No i dzisiaj odpadła Agnieszka i Marcin, no i na pewno było to zaskoczenie, ale było to potwierdzenie tego, co, co mówi Madzia, no że po prostu tu się może wszystko zdarzyć, no i nie ma, nie ma opcji, że od, odpuścisz sobie podczas odcinka i, i, i o, przejdziesz, bo masz dużo głosów. No raczej nie.
Uważam, że pewność siebie tu można zbudować bardziej tańcem, trenowaniem, pracowitością, e, niżeli e, jakimś takim myśleniem, a to ktoś tam zagłosuje. No nie, tak nie jest, dlatego że naprawdę ten program jest jednym wielkim zaskoczeniem.
To prawda. Ale wylecicie do ćwierćfinału, a później do finału, także kochani, trzymam bardzo mocno kciuki i głosujemy na parę numer.
Dziewięć!
Dziewięć.
Pozdrawiamy wszystkich!
Dzięki.
Jesteśmy po kolejnym odcinku Tańca z Gwiazdami. Kolejny odcinek to już ćwierćfinał, e, ale zanim do tego przejdziemy.
Kolejny ten, co będzie.
No tak, już no.
O wow.
Jeżeli dobrze obliczyłem, jeżeli, jeżeli e, nic się nie zmieni.
Czyli teraz jest jedna ósma finału. Gratuluję ci, Saro, jednej ósmej finału.
Dziękuję. Całe szczęście, że dałeś
Jestem taki dobry z ułamków.
No właśnie, właśnie chciałem się pytać, czy byłeś dobry z matematyki?
radę.
Yy, dopuszczający przez całą edukację.
Co? Bo cię po prostu nie było w szkole. Co? Przyznaj się.
Nie wracajmy do tego.
Okej. Jest e, za wami odcinek, no właśnie, jak emocje po odcinku.
E, super, przeszliśmy dalej.
No.
Woo!
<laughs> Tak, jest duża radość.
Tu jest, y, co? Dzisiaj było sześć pierwszych miejsc i jedno drugie. Super, że zajęliśmy jedno z pierwszych.
Ale o czym mówisz? Co?
No to jest, są...
Nie zrozumiałam.
No, wszyscy są, mają pierwsze miejsce, skoro nie odpadli. Odpada tylko jedno.
A, okej.
Aha, o ja, a, aha.
Aha, no tak. Nie, no to jednak ta inteligencja jest,
Prawda?
Tak, tak.
no więc ta, ta matma to ja nie, no.
Porażająca. Czasem sam jestem przerażony.
Ja też w tym momencie jestem porażony, także no muszę tutaj, wiesz, przyznać rację.
Dziękuję.
W, w każdym razie, no właśnie, to był ostatni odcinek, w którym zatańczyliście, bym powiedział, jedną choreografię oprócz tej potańcówki. Przyszły odcinek to są już dwie choreografie, jak wy się do tego nastawiacie, bo jest tylko i wyłącznie tydzień na dwie choreografie.
Mhm. O, wow. No, Maurycy, jak ty się do tego nastawiasz, co? Ja bardzo ambitnie.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że to jest pierwszy tydzień, od kiedy jestem w tym programie, w którym nie pracuję nigdzie indziej poza Tańcem z Gwiazdami, więc dobrze się złożyło, że akurat na dwie choreografie wszystkie dni jestem dostępny do trenowania od rana do nocy.
To prawda. Więc my generalnie mamy więcej tańców, ale mamy więcej dni. I to jest super.
Tak, więc to, to jest fajne, to jest dobre połączenie.
To jest optymistyczna, tak, wiadomość.
Tak trzeba.
No tak.
Tak, tak trzeba tańczyć w Tańcu z Gwiazdami.
I sobie to zapamiętaj do końca tygodni, które przyjdzie nam tutaj tańczyć.
Mhm.
Czyli dwie choreografie, czyli dwa razy więcej godzin na sali treningowej.
Co? Nie! osiemnaście godzin? Przecież to zamknął nas. W sensie skaralne. To jest karalne. No, bo będziesz musiał się po prostu streścić z tym kumaniem choreografii.
No tak.
Tak, tak będzie.
<laughs> I tyle, no.
Ale wspomniałeś o tym, że to będzie pierwszy tydzień, kiedy skupiasz się w stu procentach na Tańcu z Gwiazdami. Czy to jest pierwszy, e, bym powiedział, do końca już tak idziesz, czy Z jakiego powodu to wynika, że akurat teraz masz tydzień przerwy?
No właśnie, zapytajmy twoich pracodawców.
Zapytajmy moich pracodawców, co się wydarzyło w tym okresie, że akurat mam wolne przez najbliższy tydzień i mogę być tylko i wyłącznie w Polsacie i tańczyć z gwiazdami.
<laughs> Że daliście mu wolne.
No właśnie, a minęło ile?
No,
Dwa i pół miesiąca? Trzy miesiące już? Nie no, no dwa miesiące?
Dwa miesiące, no, będzie tak.
No dokładnie. I tu nagle tydzień wolny.
Ale nie wiem, czy dobrze, że mówię to przy Sarze, ale to jest też ostatni taki tydzień. W razie jakbyśmy przeszli dalej, to w następnych tygodniach nie będziemy mieli po pięć dni treningów.
ja poproszę pomocy, ja sama nie dam rady tego pana uczyć.
Będzie, będzie pięknie, będzie wspaniale.
A, no dobra.
Taniec z Gwiazdami dzisiaj chyba trochę pokazał, że może być zaskakujący, bo z programem pożegnała się Agnieszka z Marcinem. Jak wy na to zareagowaliście, bo jednak, no nie ukrywam, byli dzisiaj bardzo nisko w tabeli, e, nawet niżej niż Tomasz Karolak i Izabela Skierska, gdzie zawsze byli gdzieś tam na górze tej tabeli, okazało się, że odpadają. Jak wy zareagowaliście na to?
Mhm.
Znaczy ja nie jestem zaskoczony o tyle, że każdy z nas może odpaść. Gdybyśmy my odpadli, to też nie byłbym zaskoczony.
Tak.
Gdyby odpadła Kasia Zillman, też nie byłbym zaskoczony, no bo taka jest formuła tego, tego pro programu, więc y, mnie to nie zaskakuje i też przez to, że mnie to nie zaskakuje, to gdzieś o tym pamiętam i to mi pomaga.
Bo od pierwszego odcinka, tak, odpadają ludzie. Tak.
Bardziej się skupiam na tym, żeby nie odpaść, niż na tym, żeby wygrać kryształową kulę i dojść do finału, bo na teraz bardziej jest mi chyba potrzebne to, żeby nie odpaść, niż wygrać. No.
Dokładnie i to pierwsze od początku ym, wyniki pokazują, że są zaskakujące, więc jakby to nie jest pierwszy zaskakujący wynik, dlatego liczymy się w każdym odcinku z tym, że również nas to może spotkać.
E, kochani, no to co, no to widzimy się za tydzień, trzymam bardzo mocno kciuki i głosujemy na parę numer.
Jeden.
Jeden.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki bardzo.
Dobrego wieczoru.
Dziękuję.
E, witam dziewczyny bardzo serdecznie.
Cześć. <laughs>
Hej!
Kolejny odcinek za wami, lecicie już do ćwierćfinału programu Taniec z Gwiazdami. Jakie emocje po odcinku?
No, <laughs> coś wspaniałego, naprawdę cieszę się tym procesem, tymi ludźmi. To, że mogę współpracować z tak wybitną tancerką i nauczycielką jak Jania, to jest, to jest naprawdę no, coś niesamowitego.
Nie, no cudowny wieczór dzisiaj, naprawdę. Tak.
Cieszę się naprawdę, bo ta, taniec był wymagający
Będziemy latać jeszcze całą noc.
i dobrze, dobrze
<laughs>
Tylko uważajcie na deszcz.
poszło.
A jest deszcz, tak?
<laughs> Jest deszcz, pada.
Mi nie wiem, jestem cały dzień już tutaj w środku.
No tak.
No, cały dzień od ósmej tu jesteśmy, więc...
Ale było pięknie, warto być.
Ale było, warto było, naprawdę
<laughs>
Tak.
wszystko warto ten pot łzy wylewać, żeby tutaj dla was tańczyć i...
Tak. Stworzyliśmy sobie taki mikroświat przez chwilę i tak fajnie nam się w nim bywało.
Tak, tak, jasne. No.
E, no właśnie i w... tak naprawdę za każdym razem jak rozmawiamy, to wspominacie o tym, że przełamujecie te schematy, które, że tak powiem, w Polsce są. Dzisiaj pokazały, pokazałyście ognisty taniec, bym powiedział. Był pocałunek, wszyscy bardzo dobrze wiemy, że jest to odgrywana scenka na parkiecie. Jednak zderzenie z komentarzami internautów bywa, bym powiedział, brutalne. Czy wy byłyście na to gotowe? Bo nie będę ukrywał, że w komentarzach czytając, ludzie zarzucają, że jest za dużo całowania w Tańcu z Gwiazdami.
Ale to, że u nas za dużo całowania, to było pierwszy raz.
W ogóle, w całej, w całej edycji, ale u was pod rolką też są...
A co ja mogę odpowiadać za innych? No to jest rumba. To jest rumba, to taki, taki charakter.
Tak, każdy nasz taniec odpowiada jakąś e, historię, w sumie kobiecą, mm, jak energetycznie można przepływać e, z drugą osobą tej samej płci. Em, No i wiecie, dostaliśmy no rumbę, jest taka piosenka i mieliśmy taką potrzebę i po prostu
I tyle, naprawdę. Mi się wydaje, że to jest nic wielkiego, bo wiele razy tutaj um, pary gdzieś tam wchodziły w jakieś
Oczywiście.
tej chwili, no.
sytuacje bardziej mniej intymne, a, a u nas mm, no tak, tak poczułyśmy, tak, tak ta choreografia się poprowadziła i e, wydaje mi się, że nie było to jakoś wulgarne na pewno.
No oczywiście.
<laughs> Um, bo, bo po prostu ja się cieszę, że mogę tutaj naprawdę odkrywać różne mm, sfery takie swojej osobowości, tego aktorstwa, nie wiem, tego wyrażania emocji, tego pokazywania naprawdę światu, bo ja, ja tutaj naprawdę czuję się a, zupełnie jako, jako nowa osoba i cieszę się, że mogę pokazywać różne rzeczy, bo, bo po prostu chcę, um, chcę tego dać jak najwięcej, nie?
Oczywiście.
Rozumiesz? I to jest, to, to jest, to jest dla mnie coś takiego bardzo mocno artystycznego i do, dotykającego najgłębsze sfery gdzieś tam mojej duszy. Tak, tak bym to odczuła i absolutnie no nie będę czytać tych komentarzy. Jeżeli mówisz, że już jest aż tak źle, czy mam nadzieję, że nie wszystkie takie są.
Mhm.
Mam nadzieję, że ludzie są też, um, czują, e, czują to, co my czułyśmy, to, co my chciałyśmy, żeby, żeby poczuli.
Nie wszystkie.
Nie? Rozumiesz? Bo to absolutnie nie miało żadnego negatywnego, prowoka- prowokacyjnego e, mieć wydźwięku,
Tak.
Tak, pocałunek całej, ca, wcale nie jest aż tak bardzo intymny, jak intymny jest taniec w ogóle.
nie?
To prawda.
O, no właśnie, posłuchajcie Jani, która...
E, tak, pocałunek jest naprawdę, wiecie, dotykanie, nie wiem, twoich włosów, widzisz, to jest bardzo może być intymne, ale coś jest nie tak? Czy jest fajnie?
Jest okej, <laughs> chociaż, chociaż to prawda, to zależy od osób, jak są przyzwyczajone.
<laughs>
Też, ty, Jania, też tańczysz, że tak powiem, zawodowo od wielu, wielu lat, więc dla ciebie ten dotyk zupełnie inaczej jest odbierany niż ja bym na przykład odebrał właśnie chociażby taki dotyk.
No tak, ale wiesz, dotykanie o, o osoby, która nie jest przyzwyczajona, jest też dla mnie nowa, bo każdy reaguje inaczej i też mi się dotyka każdej osoby inaczej.
No tak.
Mi się Kasia wspaniale dotyka, więc, więc to robimy.
E, Kasia, wspomniałaś o tym właśnie, że no bym powiedział w skrócie, że to jest taki zupełnie inny świat niż miałaś z nim do czynienia na co dzień. Bym powiedział, w zawodach sportowych masz czysto meta, start, fizyczność, że tak powiem, nawalamy do samego końca.
Tak, tak.
Tutaj jednak jest bardzo dużo emocji, ty musisz otworzyć siebie, swoje emocje, obnażyć na tym parkiecie. Co odkryłaś od tych, bym powiedział, już dwóch i pół, trzech miesięcy, można powiedzieć, w sumie z przygotowaniami? Co odkryłaś w sobie? Czym byłaś zadziwiona?
Czy jest coś takiego?
Że umiem tańczyć?
<laughs> No, tak.
Jako tako?
Umiesz.
Znaczy,
Chyba nie tylko jako tako.
No.
ale nie powiedziałabym, że to jest taniec gdzieś na poziomie w połowie tak dobrym, jak, jakby, jak tutaj zawodowi tancerze mm, potrafią to robić, ale no, odkryłam bardzo dużo różnych umiejętności swojego ciała, o których absolutnie nie miałam pojęcia. Gdzieś te zwapnione biodra po prostu, wiesz, puściły. <laughs> Czułam tylko, jak tam te, ten pył leci za mną, jak robiłam te kukaracze <laughs> pierwszy raz. I no to jest, to jest cudowne, takie bardzo duchowe też przeżycie, odkrywanie przede wszystkim siebie, gdzie ja całe życie pracuję z ciałem, nie?
A i dzisiaj słuchaliśmy nawet mantrę.
No tak.
Tak.
No. <laughs>
Ja, już, ja, ja w ogóle jestem tak, tak zahipnotyzowana tym wszystkim.
Ja wiedziałam, że muszę ją jakoś uspokoić, wiesz, już do tej rumby, bo jeżeli ona pójdzie na pełnej pompie, to, to polecimy tak.
<laughs> A, tak. Oj, tak, jak, jak w czacie, nie? Jak w czacie, jakby po...
Ale w czacza szybka, wiesz, da radę, a tutaj nie
to dało.
Tak.
ma szans. Mówię, nie muszę jakoś uspokoić, to nastawiłam taką, taką wyciszającą muzykę i tak tu się rozgrzewamy <laughs> teraz, ale tak
I to da- dało radę?
no dało radę, no, wiesz, płynęła po prostu, no, idealnie.
Jak widać, no. Dużo mi pomaga ten wspólny oddech, który Jania mi daje w tańcu i przy, nawet za pierwszym krokiem, jak już czuję, że coś za mocno, coś za szybko, ona wydycha powietrze, ja wtedy po prostu wydycham razem z nią i idę dalej, bo już ten mózg jakoś automatyzuje przez ten
Tak.
Ale to jest bardzo intymne na przykład,
tydzień.
Tak.
wspólny oddech, no.
Tak, to prawda.
Tak, tak.
No jest wiele takich elementów.
Coś wspaniałego.
A
O których nawet nie, nie wiecie, nie, bo nie widać, nie.
bym powiedział, ludzie nie zwracają uwagi na to, bo to są takie elementy, o których każdy wie, bo ma do czynienia, większość osób, myślę, z, miała do czynienia z kontaktem bliskim fizycznym z drugą osobą, jednakże zwracają uwagę na to, co jest, bym powiedział, najbardziej widoczne. Całowały się, widać, no dziękuję, to to skomentujemy, ale
Ale my nie otwierałyśmy ust w ogóle w żaden sposób, rozumiesz? To, było, to, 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 był, to był kontakt twarzy bardziej, nie? Jakby to nie jest tak, że my gdzieś tam weszłyśmy w jakieś dantejskie sceny, no.
Ale on wie, on chyba wie.
O
<laughs>
ja, ja wiem, ja wiem, widziałem wszystko, także ja, ja to rozumiem, ale no niestety zderzenie z komentarzami bywa brutalne, ale już odbiegając od tematu.
nie. No ale trudno.
A ja mam same dobre.
Ja się bardzo cieszę, że...
<laughs>
Ja się bardzo cieszę.
<laughs>
Wrócisz do domu.
Ja mam samo dobre, naprawdę.
Ja się naprawdę bardzo cieszę, że możemy poruszać też takie ważne tematy. I to jest, to jest fajne.
Przełamywać stereotypy.
Tak.
Jest tyle dziewczyn, wiesz, których takie zobaczenie czegoś takiego na, w takim programie dużo znaczy.
O.
Um, tak i zasługujemy na to, żeby tak żyć.
To prawda.
<laughs>
Na sam koniec, dziewczyny, pytanie, bo z dzisiejszym, ostatnie, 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 obiecuję. Z dzisiejszym odcinkiem pożegnała się Agnieszka z Marcinem.
Ja zaraz.
Szok, niedowierzenie, zaskoczenie.
Szok, wielki szok. No, nikt się nie spodziewał. Każdego szkoda, ale, ale ja się nie spodziewałam, że, że oni mogą odpaść, bo świetnie tańczyli, są świetną parą, zgrani, no fajne w ogóle.
Każdego szkoda, naprawdę. Nie.
No, nie, generalnie forma tego programu jest naprawdę brutalna i nie masz, nie masz pojęcia, kto, kto może odpaść, bo to nie jest nic tak bardzo wymiernego, mm, jak, jak w sporcie mamy, nie?
Straszne.
Czy chociażby w tańcu takim też turniejowym, gdzie gdzieś są
To prawda.
No też nie ma, nie?
mm, jakby oceniane gdzieś poszczególne aspekty konkretne, tak? A tutaj masz um, całą otoczkę, całą, c-, c-, którą, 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 którą się nie da policzyć i bardzo ciężko przewidzieć, nie? Kto, kto może odpaść. Ka- każdego szkoda, naprawdę, czy, czy Olka w zeszłym tygodniu, czy teraz e, Marcina i, i Agnieszki.
No tak.
A, no, to jest po prostu ciężka sprawa.
No niestety, wie-, wieczór, wieczór się kończy i nie wiadomo nigdy jak
No.
To prawda.
dokładnie. Nie?
Dziewczyny, dziękuję wam bardzo serdecznie. Widzimy się za tydzień. Idziecie do półfinału. Dwie choreografie. Trzymam bardzo mocno kciuki i głosujemy na parę numer.
Dziesięć.
Dziesięć. Abyśmy mogły jak najdłużej dla was tańczyć.
<laughs>